Hej, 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 witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, ja dzisiaj zapraszam Was do następnego odcinka ASG Maniaka. W dzisiejszym odcinku coś, co na pewno pomoże wielu airsoftowcom. Na pewno mieliście kiedyś taką sytuację, że byliście gdzieś na ASG, znaleźliście jakieś fajne miejsce, już się powoli kampiliście i nagle widzicie, idzie sobie wróg. No to już powoli celujecie, przyczajacie się i tylko czekacie. A tu nagle wasze okularki zaczynają wam parować. Co robicie? Chaotycznie machacie sobie rękoma, aby jakoś tą parę odgonić, ewentualnie coś tam marzecie śliną, ewentualnie przetrzecie jakimś chusteczką, rękawiczką, materiałem, żeby coś to znikło. Jednak tak naprawdę te okularki nadal będą nam parować, a to będzie tylko chwilowe takie przetarcie tej pary, żeby zrobić to, co mieliśmy zrobić. Dlatego też w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać moje sprawdzone sposoby na parowanie okularków. Jeśli chodzi o moje sposoby na parowanie okularków, są to najzwyczajniej w świecie zwykłe rzeczy z naszego domowego, codziennego użytku. Mamy tutaj m.in. piankę do golenia, szampon, czy też ściereczki zwykłe do okularów, ewentualnie pasty. Są to, tutaj widzicie cztery rzeczy, jeszcze jest płyn do naczyń, to pięć rzeczy razem. Pięć rzeczy, które według mnie idealnie nadają się do tego, aby zapobiec parowaniu naszych okularków. Najlepiej te rzeczy najczęściej w świecie nałożyć przed ASG, nawet dzień przed, wetrzeć, wypolerować, żeby znikły, żeby nie zostawały żadne smugi, a następnie będziemy mieć taką niewidoczną warstwę, która właśnie zapobiegnie, a jeśli już nie do końca zapobiegnie, to na pewno drastycznie zmniejszy parowanie naszych okularków. Jednak aby nie być gołosłownym i udowodnić Wam, że nawet taka zwykła pasta, chociaż w tym przypadku mamy inną niż trochę myślałem, bo najlepsza jest taka zwykła biała, nawet taka zwykła pasta, szampon, pianka do golenia, ściereczki czy płyn do naczyń, aby Wam udowodnić, że one działają, zapraszam Was teraz do testów, zrobimy w moim domku, aby to wszystko jakoś fajnie przeszło. Tak więc zapraszam do oglądania testów. Tak więc przejdźmy od razu do testów. Test będzie dosyć banalny. Mamy tutaj lustro, które jak dobrze wiemy lubi sobie ostro zaparować, tak więc lustro będzie tutaj naszymi okularkami. Mam tutaj lustro, które jest podzielone na 5 części. Pierwsza to jest część testowa, na którym nie będziemy nic nakładać. Następująco mamy tutaj, będzie tutaj pianka do golenia, pasta, płyn do naczyń oraz szampon. Po prostu rozsmarujemy to tutaj, wypolerujemy, a następnie spróbujemy zaparować i zobaczymy, jak te rzeczy będą działać. Tak więc zapraszam do oglądania. Tak więc najzwyczajniej w świecie nanosimy te nasze rzeczy, które są potrzebne. Tutaj mamy naszą piankę, wyciskamy ją na jakiś papier, ręcznik papierowy czy cokolwiek, co mamy pod ręką. I najzwyczajniej w świecie nanosimy na lustro, a potem po prostu polerujemy tak, aby to znikło. I otrzymamy dobrą warstwę, która powinna ochronić nasze okularki przed parowaniem. Jak sami widzicie, nasza pianka idealnie weszła w lustro, już nic tak naprawdę nie widać. Teraz zaczniemy naszą następną warstwę, czyli z pastą. Wiem, że ten pomysł, ten sposób działa z pastą nieżelową, czyli najzwyczajniej w świecie tą najzwyklejszą białą pastą. Tutaj jest pasta żelowa, tak więc zrobimy przy okazji jakiś test i zobaczymy, czy taką też wyjdzie. Nie jestem pewien, wiem, że ze zwykłą działa, bo sam osobiście dawno temu tak robiłem okularki, więc ponownie to powtarzamy. Na papier, wetrzeć, idziemy dalej i tak robimy wszystko aż do końca.
Tak więc już wszystko jest tutaj gotowe. Wy pewnie tych smug nie widzicie, bo nie ma tam ostrości, ale ja widzę. Jeśli byłyby to nasze okularki, przyjmijmy, że to by były nasze okularki, po takim wetrzeniu, wypolerowaniu, po prostu zrobieniu z tych rzeczy, najlepiej w świecie zostawić te okularki na jakiś czas i dopiero potem je używać. Tak więc róbmy to najlepiej przed strzelankami, nawet dzień przed, niech to trochę tam zostanie i to ładnie jeszcze wsiąknie, nie będzie takich smug, żeby była jakoś lepsza przejrzystość. My tymczasem również poczekajmy jakieś 10 minut, a następnie zróbmy test i zobaczmy, jak to będzie się parowało. Potrzebny czas minął, wszystko już ładnie weszło do środka, czajnik już się gotuje, tak więc zobaczymy, która część oprze się parze i zobaczymy, który jest najlepszym sposobem na nasze parowanie okularków. Tak więc testujemy. Jak sami widzicie, to strona lustra, która nie była niczym zakryta, pokryta, a ta część u góry od razu zaparowała, a te części, które tutaj mamy, za Chiny Ludowe nie łapią pary. Tak więc myślę, że moja parownica dała jako tako test. Mam tutaj również coś, co idealnie potem rozprowadza tą parę wzdłuż jeszcze tej szyby, ale myślę, że to już tak nic nie daje. Więc jak sami widzicie, jaka jest różnica pomiędzy tą pustą szybą a naszymi zakonserwowanymi, można powiedzieć, rzeczami. No, różnica jest... Oh shit, aż mi spadł mój szampon. Różnica jest chociaż dla mnie ogromna. Powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że to aż tak fajnie wyjdzie. Nie ma szans, żeby to zaparować. Nie ma szans, moi drodzy widzowie. Jak sami widzicie, wszystko, co tutaj użyłem, jest lepsze od tego, że jeśli nic nie użyliśmy, tak więc jeśli jesteśmy na jakichś strzelankach, chcemy gdzieś jechać, to zróbmy coś właśnie takiego. W przypadku jeszcze awaryjnym można sobie wziąć takie oto ściereczki do okularów, one są nasączone specjalnym alkoholem, fajnie pachną. I kiedy nam jakieś okularki zaparują, możemy je przetrzeć. I same te ściereczki już robią to, że okularki nam aż tak zbytnio nie będą parować. Na pewno jest jakaś różnica. Mamy parę, wystarczy przetrzeć. Ta ściereczka na pewno jest lepsza niżeli Jakby tutaj nic nie było. Sami zobaczcie, że teraz muszę o wiele dłużej trzymać, żeby coś ponownie tutaj właśnie zaparowało. Tak więc, moi drodzy widzowie, mam nadzieję, że ten odcinek jak najbardziej Wam się podobał. Jeśli macie jakieś swoje sposoby na parowanie, jest jeszcze jeden, który każdy airsoftowiec powinien wiedzieć, mianowicie ślina. Ja w każdym razie mam nadzieję, że ten odcinek jak najbardziej Wam się podoba, ale ślina to taki, wiecie, awaryjny. Jeśli macie jakieś swoje sposoby, mówcie śmiało. Ja tymczasem się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć. A ja spadam, dopóki mnie mama nie zabije.